Hej, witajcie widzowie. Dzisiaj przyszła do mnie tajemnicza paczka e, od cioci od klocków z rozdania e, klockonu podczas wakacji. Akurat wygrałem właśnie podczas, klocko, podczas e, rozdania klockonowego, który był w wakacje, e, taką tajemniczą paczkę od cioci od klocków. Więc sobie sprawdźmy, jaka e, jest zawartość. Czekajcie, szybko obrócę, żebyście nie widzieli danych. O, okej. Tutaj już sobie sprawdźmy, jaka jest zawartość tej oto paczki. Pierwszą zawartością tej oto paczki, jak tu już widzę, jest Woman in Bricks World, ciocia od klocków. Taka karteczka z napisem siema, mam nadzieję się no to jest napisane, to wam to przeczytam. E, siema, mam e, nadzieję, e, że e, bardzo się się e, ha, e, siema, e, mam nadzieję, że się bardzo ci, e, się spodobam. Buziaczki ciocia od klocków, więc taka jest pierwsza zawartość. Tutaj możecie zauważyć, o tak, tak się to prezentuje. Tutaj są social media od cioci od klocków na dole. Tutaj taką mamy pierwszą zawartość. Kolejną zawartością, jaka to będzie, tutaj mam taką wlepkę e, od cioci od klocków. Z tyłu nic nie ma. Kolejną zawartością, jaką tu sobie zobaczymy, o, tu jest jakiś magnesik. I want bricks free. Tak się to prezentuje. No i zdjęcie od cioci od klocków.
O, jeszcze coś mamy? Czekajcie. Mamy tak. Breloczek. Taki jest serduszkowy. Z klocków. Z oczywiście sklepu od cioci od klocków. Y, tutaj jeszcze mamy o taką przypinkę. Jak możecie zauważyć. Tam tu pod światło jakoś. Tak się to prezentuje. Mm. Dalej mamy kolejny e, breloczek od cioci od klocków. Coś jeszcze mamy? To już nic. Jak możecie sprawdzić, nic tu już nie ma. A więc sobie przejdźmy do podsumowania tego oto materiału. A więc y, tutaj mamy magnesik, y, wlepkę, y, tutaj jakieś pozdrowienia od, od klocków, autografik, y, łańcuszek jeden, łańcuszek drugi i przypinkę. Więc tak się to prezentuje ta cała paczka. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć! Zostawcie też suba i tak dalej. Na razie.